Cześć! Witajcie na kanale Szkoły Językowej Language Leaders. Nazywam się Rafał Malec, zapraszam na dzisiejszą lekcję. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak i kiedy używać czasu Present Perfect. Czas ten jest zmorą niejednego ucznia języka angielskiego, ponieważ wydaje się abstrakcyjny. Jednak wcale nie musi być trudny. Wystarczy zrozumieć kilka prostych zasad, a czas ten stanie się łatwizną. Główną funkcją czasu Present Perfect jest łączenie przeszłości z teraźniejszością. Robi to na cztery główne sposoby. Jeśli coś wydarzyło się w przeszłości, ale ma wpływ na teraźniejszość, ma swoje skutki teraz, użyjemy Present Perfect. Na przykład I have lost my keys. Zgubiłem klucze w przeszłości, ale nadal nie mogę ich znaleźć, więc nie mogę dostać się do mieszkania. Po drugie, użyjemy tego czasu, kiedy czynność zaczęła być wykonywana w przeszłości i nadal w teraźniejszości jest wykonywana. Na przykład I have worked at this company for 5 years. Pracuję w tej firmie od 5 lat. Pracowałem w przeszłości, nadal pracuję. He has lived in this house since he was a child. Mieszkał i nadal mieszka w tym domu, odkąd był dzieckiem. Czas ten przyda nam się również wtedy, kiedy mówimy o czynnościach zakończonych, jednak okres czasu, w którym one się wydarzyły, nadal trwa. Mogą to być okresy czasu takie jak today, this week, this month, this year, this decade i tak dalej. Dlatego powiemy I have eaten breakfast today, ale uwaga! Jeżeli mówimy o czynności zakończonej i okres czasu również jest zakończony, musimy skorzystać z past simple. I have eaten breakfast today, ale I ate breakfast yesterday. I haven't been on holiday this year yet. I went on holiday last year. Widzicie różnicę? Wtedy, kiedy mówimy o czynności zakończonej, a okres czasu nadal trwa, present perfect. Jeżeli czynność i okres czasu są zakończone, wtedy musicie skorzystać z past simple. Po czwarte, i to powinno być logiczne, jeżeli potraktujemy całe nasze życie jako nadal trwający, niezakończony okres czasu, to również wtedy, kiedy mówimy o doświadczeniach życiowych, powinniśmy użyć present perfect. Ale uwaga, nie nawiązując do konkretnego, zakończonego czasu w przeszłości. Dlatego możemy powiedzieć I have studied medicine, ale I studied medicine in 2010. W całym swoim życiu studiowałem medycynę, użyjecie wtedy present perfect. Studiowałem medycynę w 2010 roku, musicie wtedy użyć past simple. Spójrzcie na kolejny przykład.
I have never been to London, ale I didn't go to London last month. W jednym przykładzie używamy present perfect, w drugim past simple. Dlaczego? Ponieważ jeden odnosi się do całego naszego życia, czyli niezakończonego okresu czasu, a drugi odnosi się do zeszłego miesiąca, który już się skończył. Wraz z present perfect używamy też innych słówek, które jeszcze bardziej podkreślają związek pomiędzy przeszłością i teraźniejszością. Never, ever, just, already, so far, for i since. Kiedy chcecie skorzystać z jednego z tych słów, zastanówcie się, czy idealnym dla nich czasem nie byłby present perfect. Jak zbudujemy zdania w present perfect? Twierdzenia to podmiot, have albo uwaga has dla trzeciej osoby, plus trzecia forma czasownika, czyli past participle. Regularne czasowniki są identyczne do tych w drugiej formie, czyli po prostu dodajemy końcówkę ed. A nieregularne? Jak pewnie sami wiecie, trzeba ich się nauczyć na pamięć. I have eaten, ale uwaga, he has eaten. Przeczenia to podmiot, have albo has dla trzeciej osoby liczby pojedynczej, plus, uwaga, tutaj znowu trzecia forma czasownika. I haven't seen this film before. He hasn't been here before. Uważajcie na odmianę na trzecią osobę. A co z pytaniami? Zaczynamy od posiłkowca. Zgadza się have albo has. Have you been here before? Has she been here before? Podsumujmy. Czas present perfect służy nam do łączenia przeszłości z teraźniejszością i robi to na cztery główne sposoby. Nie używamy go, odnosząc się do konkretnych, zakończonych okresów z przeszłości. Często występuje z takimi słówkami jak ever, never, just, already, for, since. Ciekawostką jest, że Amerykanie czasami unikają tego czasu, więc nie zdziwcie się, kiedy podczas rozmowy z Amerykaninem w sytuacji, która najlepiej Wam pasowałaby do czasu present perfect, on lub ona użyje czasu past simple. Kiedy Brytyjczyk mówi I have eaten, Amerykanin może powiedzieć I just ate. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy film, nie zapomnijcie odwiedzić nas na naszych profilach w mediach społecznościowych, jak i na naszej stronie www. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia następnym razem. Cześć!